Wędrowanie z Jezusem drogą wiary pozwala nam lepiej podjąć Jego wyjaśnienie, że nie przyszedł powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Bo nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Uczciwe spojrzenie we własne sumienie uświadamia nam, że i my bardzo potrzebujemy boskiego lekarza. Nawet jeśli nas wprost nie pochwycono na kłamstwie, kradzieży, nieuczciwości czy zazdrości. To nie znaczy, że jesteśmy doskonali, bo skutki rajskiego dramatu są głęboko zakorzenione w sercu każdego z nas. Pan Jezus, podchodząc z taką dyskrecją i szacunkiem do jawnogrzesznicy, nie lekceważy grzechu, ale wskazuje jej i nam najpewniejszą drogę, aby się z niego wyzwolić. Łatwo jest potępić człowieka, wydać na niego słuszny i sprawiedliwy w naszym przekonaniu wyrok, zaszufladkować. O wiele trudniej dostrzec w bliźnim choćby odrobinę dobra, podnieść na duchu, ukazać drogę nadziei. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Powiedział mi Pan: Niech cię nic nie obchodzi, jak kto postępuje. Ty postępuj tak, jak ja ci każę. Masz być żywym odbiciem moim przez miłość i miłosierdzie. Odpowiedziałam: Panie, kiedy często nadużywają dobroci mojej. To nic, córko moja, niech cię to nie obchodzi. Ty zawsze bądź miłosierna dla wszystkich, a szczególnie dla grzeszników. O mój Jezu, kiedyż będziemy patrzeć na duszę z wyższych pobudek? Kiedy nasze sądy będą prawdziwe? Dajesz nam sposobność do ćwiczenia się w uczynkach miłosierdzia, a my ćwiczymy się w sądach. Sądy ludzkie wydawane są najczęściej na podstawie zewnętrznych przesłanek. Jedynie Bóg zna całą prawdę o człowieku, bo ma dostęp do jego sumienia i serca. Zamiast doskonalić się w wydawaniu sądów, stokroć ważniejsze jest doskonalenie wyobraźni miłosierdzia, która pomaga widzieć człowieka oczami Chrystusa. Kochani, zakończmy nasze spotkanie tutaj przed sanktuarium Świętej Rity. Jak widzicie, jest piękna choinka, jest czas Bożego Narodzenia, a dzisiaj powiem, że jest 12 grudnia, Matki Bożej z Guadalupe. Kochani, zakończmy słowami papieża Jana Pawła II. Kiedy to usłyszeli, wszyscy, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Każdy z oskarżycieli musiał sobie uświadomić, że i on nie jest bez grzechu. A w takim razie nie ma prawa do potępiania tej kobiety, a zwłaszcza nie ma moralnych podstaw do wykonywania wyroku śmierci, jaki w tym przypadku przewidywało prawo Mojżesza. W ten sposób Jezus ukazał swoim rozmówcom, że wyłącznie prawo do karania grzeszników ma tylko Bóg oraz że Bóg nie chce przede wszystkim karać, ale zbawiać.
I jeszcze raz Jezus zajmuje wobec tradycji pozycję rzecznika nowej ekonomii, ekonomii moralnej, która wypełnia prawo mojżeszowe. Bóg, który za pośrednictwem Chrystusa daje kobiecie cudzołożnej odkupienie win, jest Ojcem bogatym w miłosierdzie. Ma una danza, Yeshudas, per favore? Una danza?
കൊണ്ട് മനസ്സ് കൊണ്ട് നിന്നെ ഞാൻ മൂടി വയ്ക്കും. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Kochani, dobiega końca nasze spotkanie z jawnogrzesznicą, którą Pan Bóg ratuje, którą Jezus nie potępia, ale zbawia. Można by powiedzieć, że jej grzechy jawne dla wszystkich. Jak mówi Pismo Święte, że czerwone jak szkarłat, że jawne dla wszystkich, stają się czyste jak śnieg. Kochani, bracia tutaj za mną nigdy nie widzieli śniegu, pochodzą z Indii. Jeden z nich teraz jest misjonarzem w Afryce. I tutaj się zatrzymaliśmy. Jaka prosta radość, jaka pełnia, jaka pełnia. Taką samą pełnię, kochani, radości widzimy w świętej Ricie, gdzie byliśmy dzisiaj w Kashi. No właśnie, ta, która przebaczyła, ta, która była miłosierna, ta, która widziała krew przelaną, że zabito jej męża, widziała krew na rękach swoich synów. Nie chciała, żeby jej było. Ona ją widziała i co zrobić, żeby jej nie było. Widziała zło, grzech. Kochani, takie zimno, <laughs> że się trzęsie z zimna, trzęsę się zimna. No właśnie, kochani, należy przyjść do Jezusa, przyjść na Eucharystię, wyspowiadać się. Należy słuchać Słowa Bożego. Należy przede wszystkim, jak święta Rita, przebaczać, wystawiać się na to światło, które ma moc przemienić, stopić lód, ma moc wybielić nasze dusze. I Jezus odsyła tą jawnogrzesznicę Idź i nie grzesz więcej. Nikt cię nie potępił, ja cię nie potępiam. Dlatego, że daję ci nową szansę. Kochani, każdy z nas tą szansę dostaje w sakramentach. Jak już powiedziałem, niech to będzie miejsce odzyskiwania nadziei. Niech to będzie miejsce naszego uświęcenia. Może nie będziemy tacy znani jak święta Rita, jest znana na całym świecie. Jest, kochani, tak znana w Polsce, że tutaj bracia Augustynianie powiedzieli, że co miesiąc, 22 dnia miesiąca, szczególnie w maju, ale co miesiąc, tak oni podzielili, bo tyle było tych róż, jest 2000 róż przy jej relikwiach, przy jej grobie. Jedna róża oznacza modlitwę jednej rodziny. Kochani, no właśnie. A my możemy przed Jezusem też przynosić tyle owoców w przebaczeniu, w modlitwie, w zaufaniu, w nadziei. Kochani, niech radość Boża nam towarzyszy. Pokój, dobro.